Weszliśmy właśnie do tego głównego budynku, który będziecie najprawdopodobniej widzieć przez najbliższe pół godziny. Takie pomniejsze rzeczy, na przykład jak kaski tutaj zostały. Ciekawe czego, czy tuneli w kopalni, czy tutaj drogi wewnętrzne. Zresztą widzicie, jak to spore, spore pomieszczenie jest. Standardowy test. Tak, patrzcie, tu jest coś ciekawego do filtrowania wody. Tam macie tam użytkową wodę, a tutaj macie wodę pitną. O, to wam jeszcze chciałem pokazać. Domofon z Tesli.